Techniczny analityk testów, pytanie numer 40. Które z poniższych stwierdzeń dotyczących narzędzi do posiewu usterek jest prawdziwe? Dla przypomnienia, posiew usterek to jest zmienianie kodu, mutowanie kodu, tak żeby potem przy wykonaniu sprawdzić, które testy, które zostały wykonane przez kod, przejdą poprawnie, a które niepoprawnie. Czyli te, które mają być zaliczone, zostaną zaliczone, a które mają sfailować, to sfailują. Po angielsku to jest fault seeding. Nie mylić proszę tej techniki z techniką wstrzykiwania błędów, bo technika wstrzykiwania błędów, fault injection po angielsku, to jest technika, w której mutujemy pamięć albo komunikaty sieciowe w działającym software'ze. Czyli posiew usterek jest w kodzie, a fault injection jest w działającym software'ze. I akurat fault injection ma na celu sprawdzenie, jak system się broni przed złymi komunikatami, mazaniem po pamięci i tego typu rzeczami. Ale wróćmy do pytania. Odpowiedź A. Narzędzia tego typu, czyli do posiewu usterek, wprowadzają defekty do kodu źródłowego i to jest prawda, tak jak powiedziałem, w celu przetestowania funkcji sprawdzenia wartości wejściowych przez oprogramowanie. No nie, bo tutaj nie zmieniamy wartości wejściowych, tylko zmieniamy kod, który operuje na tych wartościach wejściowych, więc to jest odpowiedź bez sensu, przynajmniej w drugiej części. Druga część pasuje bardziej do fault injection, czyli wstrzykiwania błędów. Odpowiedź B. Narzędzia tego typu wprowadzają defekty do kodu źródłowego. O, jest OK. W celu sprawdzenia poziomu tolerowania usterek przez oprogramowanie. To nie jest OK, tak, bo to tolerowanie usterek przez oprogramowanie to znowu byłoby fault injection, czyli wstrzykiwanie błędów. Czyli idziemy do odpowiedzi C. Narzędzia tego typu wprowadzają defekty do kodu źródłowego. OK. W celu sprawdzenia skuteczności zestawu testowego. Tak, i to jest prawda, dlatego że te mutacje są tak naprawdę defektami. Te defekty powinny być wykryte przez testy i już. I pytanie jest, czy są wykrywane, czy nie są wykrywane. Jeżeli są wykrywane, to w jakim procencie. Czyli to odpowiedź C tutaj będzie poprawną odpowiedzią. Zobaczmy jeszcze odpowiedź D na wszelki wypadek. Narzędzia tego typu są zazwyczaj używane przez analityka testów. No to nie jest do końca prawda, bo to są narzędzia techniczne, więc raczej technicznego analityka testów, bo mają też do czynienia z kodem. Do pomiaru pokrycia osiągniętego przez określone testy. No nie, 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 tutaj nie mamy nic wspólnego z wymaganiami. Pokrycie to by było albo pokrycie kodu, albo pokrycie wymagań, więc nie jest to dobra odpowiedź. Czyli poprawną odpowiedzią na to pytanie jest odpowiedź C jak Cecylia.